Cześć, tak, dobrze widzicie, mam krótsze włosy i są niebieskie. Niestety odcień, który widzicie, nie pokrywa się temu, który jest, ponieważ no, niestety mam teraz słabe oświetlenie, nagrywam już trochę później i mam sztuczne światło, które mocno wpływa na kolor, no ale trudno zobaczyć je kiedyś na innym filmie, tak więc polecam oglądać. Dzisiejszy temat to tranzycja i nasze plany na życie. W sensie, jak tranzycja wpływa na nasze plany w życiu. I okazuje się, że bardzo mocno i jest to temat dla mnie bardzo ważny, ponieważ nie wiedziałem, że tak mocno będzie mnie dotyczyć. Tak więc na samym początku, kiedy byłem szczęśliwym człowiekiem, kiedy jeszcze nie wiedziałem, czym jest transpłciowość i tak dalej, wiedziałem od samego początku, czym chcę się zajmować, tak? To było pisanie książki, pisanie wielu powieści, ponieważ jestem bardzo kreatywną osobą. Coś muzycznego. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że zakocham się w pianinie i fortepianie. Wiedziałem tylko, że to będzie coś z muzyką. Zwiedzanie świata. To było taki guru, tak? To była ta kolebka, podstawa, czyli zwiedzanie świata, żeby zobaczyć każdy kraj, każdy kontynent, smakować różnych potraw, nawet jeśli nie będą mi smakować, ale próbować. No i gdzieś tam, żeby to była inspiracja do pisania, do tworzenia, tak? Taka muza. A potem gdzieś tam coś z grafiką. Wtedy jeszcze nie wiedziałem o grafice 3D, potem się okazało, że tak, że to jest ta grafika 3D, druk 3D i tak dalej. No i kiedy do mnie dotarło, także jestem osobą trans, kiedy zobaczyłem, że moja rodzina nie jest wspierająca, w sensie tutaj dokładnie moja mama, no to wiedziałem, że wszystkie koszty związane z operacjami, z hormonami, z wizytą u lekarzy, z diagnozą, z dojazdami na te diagnozy, z sądem, wszystko to stoi na mnie, tak? To był taki pierwszy krok, w którym tranzycja pokazała mi, że słuchaj, tą kasę, którą chcesz sobie nazbierać, żeby pojechać ze znajomymi na wycieczkę, albo słuchaj, jest wycieczka szkolna, to nie pojedziesz. Zbieraj na operację, zbieraj na hormony, zbieraj na lekarza. To były właśnie pierwsze momenty, w którym wtedy myślałem, że jest tymczasowe, tak? Bo ja zawsze ogólnie, jak miałem dysforię, mówiłem sobie tak: dobra, słuchaj, teraz jest źle, masz balast, nie chcesz na niego patrzeć, ale nie przejmuj się, on zniknie, tak? To się naprawi, będzie operacja, tego nie będzie. Ale ty w tym samym czasie, jak za te 3 lata będziesz mieć operację, musisz się rozwijać. Czyli musisz tworzyć, pisać i tak dalej, bo to zostanie z tobą, tak? To będzie zawsze w tobie i ty w końcu pokażesz ten efekt. I tak, myślałem, że tak będzie. No i to się okazało. Spoiler. Nie napisałem książki. Jeśli chodzi o pianino, gdzieś tam leży skurzone. Jeśli chodzi o grafikę, no to może ostatnio gdzieś się reaktywowałem, ale też przez wiele lat to leżało. I tak było ze wszystkim. Dlaczego? Dlatego, że za bardzo się zajechałem przez właśnie tranzycję, tak? W sensie przez to, co mi zabrała. I tu nie chodzi tylko i wyłącznie, sorry za głupi cień, no ale trudno, tu nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że sama tranzycja, w sensie, że sama dysforia jest ciężka, tak? No bo wiadomo, dysforia jest ciężka, ciężko jest z tym żyć, ale właśnie to, co za tym idzie. Mamy dysforię, chcemy ją pokonać jak najszybciej. Nie chcemy się podeczuć, nikt z nas nie chce. No i pierwsze, co robimy, no Jak nie mamy funduszy, no to rezygnujemy ze wszystkiego, tak? No właśnie, ja nigdy nie byłem w Bieszczadach, nigdy nie widziałem Tatr, tak? No tutaj Morskie Oko, no tak bardzo znane, zawsze chciałem zobaczyć, ich dalej chcę zobaczyć i nie udało się. Dlatego, że ja właśnie całą kasę odkładałem i potem było pełno nieszczęść i tak dalej. Cała moja długa historia, której może już tutaj nie będę w tym odcinku opowiadać. Ale tak, było tego dużo. No i gdyby nie tranzycja, tak? Gdyby nie to, że miałem silną determinację, żeby nazbierać jak najszybciej na tą operację, to ja bym był, nie wiem czy szczęśliwszy, ciężko powiedzieć, bo nie wiem czy dokonałbym tej operacji, tak? Ale gdybym powiedzmy, nie wiem, moja mama była bogata, stwierdziła, ok, trzymaj na operację, ja bym był szczęśliwszy, tak? Nie dlatego, że ta operacja będzie szybciej, wiadomo, ale dlatego, że ja bym nie odbierał sobie szczęścia. No bo ja cały czas sobie odmawiałem i ja sobie to przez 5 lat zbierałem na tą jedynkę, na mastektomię, czy też ginekomastię i to naprawdę mnie wymęczyło. I to była tak jakby największa taka moja bolączka, tak? I tutaj to nie wpływa tylko i wyłącznie do mojego doświadczenia, tak? Że ja bardzo się wymęczyłem i wręcz zabiłem sobie tego starego człowieka, tylko po prostu no, była to kwestia tego, że no, ja po prostu tak bardzo harowałem, że jak przychodziłem zmęczony, ja nie miałem ochoty na nic, dosłownie. Teraz właśnie, kiedy kilka lat temu się przeprowadziłem, mieszkam właśnie już tutaj, kiedy tak jakby jest więcej tych obowiązków, jakby nie było. Od stycznia jeszcze podjąłem drugą pracę, miałem dwie prace, to jest dopiero pierwszy miesiąc, w którym już nie pracuję właśnie w tym, dlatego nagrywam kolejny odcinek. To ja naprawdę byłem wymęczony, tak? Jedna praca do drugiej i dlaczego? No bo chcę zbierać na trójkę, tak? To jest jeden z moich planów. I znowu wiem, że ja sobie to robię, tak? Znowu sobie to robię, czyli odbieram sobie radość, bo chcę zbierać na operację. To właśnie wpływa bardzo mocno, dlatego że te operacje nie są refundowane. I to jest akurat moja historia, tak? Gdzieś tam skrawek tej bolączki, bo tego jest znacznie więcej. Ale dochodzi do tego, no, że każdy z nas jest inny, tak? I każdy z nas ma jakieś inne problemy. I każdy z nas musi zrezygnować z czegoś innego właśnie z powodu tranzycji. I najważniejsze, żeby to wybrzmiało, nie dlatego, że tranzycja jest zła, albo że transpłciowość jest złem, tylko dlatego, że my mamy cholernie ciężką drogę. My się musimy z tym wszystkim zmierzyć. I to jest problem, tak? Nie, że transpłciowość jest problemem i ona nam niszczy plany i w ogóle, tylko to, że nie mamy pomocy, chociażby z państwa, tak? Gdyby było inaczej, gdyby transpłciowość była naprawdę normalnym przypadkiem, tak? Żeby po prostu lekarz wiedział, co to jest, czym to się je, żeby nie trzeba było szukać, tak? No, ja na przykład chciałem się ostatnio do endokrynologa zapisać, zapisałem się, to endokrynolog powiedziała, że no, ona tak naprawdę nie ma wiedzy i poszuka dla mnie lekarza, bo ona mnie nie będzie się mną zajmować. No i żeby właśnie takich przypadków nie było, tak? No i to było prywatnie swoją drogą. Żeby takiej sytuacji nie było, żeby hormony były na Narodowy Fundusz Zdrowia, żeby diagnoza była na Narodowy Fundusz Zdrowia.
Żeby naprawdę nie trzeba było się tym męczyć, no żeby w ogóle sądu nie było, no bez jaj. Jesteśmy jedynym krajem na całym świecie, w którym musimy pozować własnych rodziców, tak? No to też są koszta, to jest stres, to są dokumenty, to są badania, które musimy zrobić tylko i wyłącznie po to, żeby udowodnić je sądowi, tak? W sensie te badania nie są wymagane, to nie jest jakaś magiczna lista, którą sąd ma, ale po prostu dużo lekarzy prowadzących wymaga te badania, żeby mieć jakąś podkładkę, no bo chcą jak najlepiej, tak? Każdy chce jak najlepiej. Jedyny problem, jaki jest, to jest to, że nie mamy tej pomocy, tak? Nie mamy pomocy państwa, często społeczeństwo, no to co się dzieje na ulicy, żarty, nawet nie będę mówić kogo, ale dobrze wiecie, więc tak to wygląda. No, ale żeby nie było tak smutno, jakie są moje plany, bo dalej planuję, tak by nie było, <laughs> próbuję. No tak, jak już dobrze wiecie, planuję operację, tak, trójkę, metoidoplastykę. Wcześniej myślałem o faloplastyce, ale pomyślałem o plusach, minusach, o tym, że już się starzeję coraz bardziej, więc jednak ta metoda dla mnie bardziej odpowiada. No, trochę kosztuje. I ja też łączę swoją pasję, tak, czyli tutaj grafikę 3D, druk 3D. No i tak, no mam takie smoki, które można sobie owijać, ale to jest wszystko na licencję, tak. Płacę za licencję, żeby je sprzedawać, drukować. No ale teraz też właśnie jak będę mieć trochę w końcu czasu wolnego, to ja będę robić swoje własne. Tak, to jest niebinarne akurat. Przede wszystkim tak, jeśli zadam sobie to pytanie, po co zostałem stworzony, bo sobie <laughs> zadaję takie pytania, odpowiedź jest jedna, żeby napisać książkę. I nie jakąś konkretną książkę, że ona będzie bestsellerem, tylko żeby napisać książkę. Tak, ja potrzebuję wiedzieć, że napisałem coś, co czytają inni, tak, że moje słowa docierają, żeby o tym rozmawiali, o tej książce, żeby im się podobała. I to jest takie moje marzenie, które wiem od samego urodzenia, tak, w sensie odkąd byłem świadomy, odkąd wiedziałem, że są książki, ja wiedziałem, że chcę, tak? Wiem, że można całkowicie inaczej docierać do ludzi, chociażby dzięki wam, dzięki YouTube'owi, ale tutaj książka, słowo pisane, to jest coś, co zawsze gdzieś, zawsze mnie ruszało i to chcę zrobić. No, ale czy zrobię? Wymęczony wszystkim. Obecnie jestem wrakiem człowieka, czuję, że dużo rzeczy we mnie umarło właśnie przez ten trud, przez tę drogę. No i tak naprawdę nie wiem. Najpierw muszę się leczyć, tak? Jestem od całkiem niedawna na lekach i muszę do siebie wrócić najpierw, zanim zacznę. Znowu. Więc tak, tranzycja mnie nie niszczy, niszczy mnie brak wsparcia ze strony państwa. Tylko tyle mogę powiedzieć. No, to tyle. Wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że było spoko. Dajcie znać, co sądzicie o włosach, ponieważ chodzę w pracy, to nikt nie reaguje i nie wiem, czy wyglądam aż tak źle, czy po prostu głupio im coś mówić. No, więc będzie mi miło, jak napiszecie. Cześć!